trzydzieści dwa kilometry pokazuje mój zegarek. A przede mną jeszcze takie piętnaście, a może i szesnaście, bo muszę po drodze zakupy zrobić, no i dojść do noclegu. Jest godzina gdzieś koło trzynastej chyba. Po trz-, po trzynastej parę minut. I po co w ogóle ja to robię? Bo się parę osób dziwi, po co w ogóle chodzę tak dużo, e, kilometrów. E, I odpowiedź jest właściwie prosta, bo tak samo mógłbym zapytać, dlaczego ktoś chodzi tylko dwadzieścia kilometrów albo tylko piętnaście. A są ludzie, którzy chodzą i sześćdziesiąt kilometrów. Znam takie osoby, co chodzą sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć. Może nie w takich warunkach jak tutaj, gdzie jest upalnie, niebezpiecznie właściwie. Ja tak jestem na granicy właściwie, yy, no, na granicy bym powiedział. Yy, po prostu każdy ma trochę inną wytrzymałość, każdy ma trochę inną kondycję i każdy też ma zupełnie inne oczekiwania, jeżeli chodzi o Camino. I moje inaczej je sobie wyobraża i inaczej je sobie jakby, yy, tak planuje. I ja zawsze wiedziałem, że chcę pójść La Platę w sierpniu, dlatego komentarze trzeba było iść tam w marcu, trzeba było iść w październiku. To mnie w ogóle nie ruszają i jakby nie są mi potrzebne do niczego, bo ja od kilkunastu lat chciałem iść La Platę w sierpniu, kiedy jest najgorzej, najtrudniej. Kiedy nie ma ludzi, kiedy jest upał, kiedy jest patelnia, kiedy jest bardzo ciężko, nie wiem, po prostu tak mi się zawsze wyobrażało. Yy, I, i ja nie chciałem La Platy iść w zimie, jak tu jest dwadzieścia pięć stopni, jest kolorowo. Nie, w ogóle mnie to nie, nie pociągało. Ja, ja chciałem iść teraz i chciałem iść dużo kilometrów i lubię chodzić dużo kilometrów. Czasem wiadomo, organizm rzeczywiście czasem się domaga odpoczynku, domaga się, e, zwolnienia. Ja też nie jestem robotem i, te, i też dopadają mnie, e, dni kryzysowe dosyć często, tutaj szczególnie. Natomiast, y, dla mnie taka wędrówka dwadzieścia kilometrów dziennie, gdzie dwadzieścia kilometrów, słuchajcie, to ja dzisiaj pokonałem do godziny chyba dziesiątej trzydzieści czy jedenastej. Przed jeden, tak, przed jedenastą miałem dwadzieścia kilometrów. Yy, także no co później robić? I ja też jak na przykład jak chodzę z grupami na Camino, nie? Tymi szlakami gdzieś tam wokół Santiago, wokół komina, ja tak mówię, czyli tam portugalskim, francuskim, nawet Primitivo, no to yy, tak niektórzy mówią, o tak było ciężko, tam dwadzieścia pięć kilometrów, ja bym w życiu na przykład nie dała, czy nie dał rady chodzić tak po czterdzieści, jak niektórzy chodzą. No i Jak dochodzimy do schroniska, jest tam powiedzmy godzina trzynasta, każdy weźmie prysznic, zje sobie menu, wypije kawę, wypije piwko. Yy, no to... O, droga mi się skończyła, ciekawe. Może muszę się cofnąć chyba? Czy tu jest w ogóle przejście? Może jakoś bokiem? Eee, czy jest sens, żebym ja się tam pchał? Nope. Muszę wrócić. Eee, no, wracając do wątku. I siedzimy w schronisku. No i tam każdy już jakby trochę od, odpoczął, wykąpał się. No jest powiedzmy godzina piętnasta, szesnasta. Wszyscy już tak właściwie zapomnieli, że dzisiaj szli gdzieś tam z plecakami. No i ja wtedy pytam, no i słuchaj, jak gdyby teraz ktoś, no nie wiem, coś by się stało i ktoś by ci kazał wstać, założyć plecak i iść kolejne tam piętnaście kilometrów, nie? Czyli w sumie byłoby te czterdzieści. No to dałabyś radę? Nie, no teraz to pewnie. Już sobie odpoczęłam. Spokojnie bym dała radę. No i właściwie to jest kwestia, się okazuje, rozplanowania dnia. Yy, czyli ja tak też robię, że jak... Yy, sorry, bo tu się dzieją dziwne rzeczy. Muszę wyjść na drogę. Muszę wyjść na drogę. Po prostu what the fuck. Okej, sobie pójdę asfaltem trochę. No tam się kończy ta droga, rzeczywiście. Tam gdzieś niby wychodzi, ale tutaj przez te zarośla nie ma przejścia, no nieważne. Czyli generalnie jak dzień jest dobrze zaplanowany i człowiek zaplanuje sobie odpowiedni odpoczynek w ciągu dnia, to nawet te osoby o słabszej kondycji, nie mówię takie zupełnie niechodzące, ale takie, które może tam nie chodzą za dużo, może yy, jakby takie są delikatne, też dałyby generalnie radę przejść więcej niż im się wydaje. Nie chodzi oczywiście o to, żeby się zarzynać na Camino, bo na przykład dla mnie Camino jest, <laughs> yy, ma być wymagającą wędrówką. Ale to dla mnie, to jestem, jakby to jest moja zasada taka, że ja się muszę umęczyć trochę na Camino. Zobaczcie, czy ja w ogóle nie zwiedzam właściwie nic. Ja jak je, może jestem z grupami, jak jesteśmy gdzieś na wyjazdach, e, albo jadę na objazdówkę jakąś, no to wtedy, to wtedy zwiedzam, tak. To interesują mnie zabytki, interesuje mnie historia, interesuje mnie architektura, interesują mnie zwyczaje, kultura lokalna, e, jakieś powiązania między regionami tutaj. Bardzo to jest interesujące i ciekawe. Natomiast jak idę sam na Camino, a chodzę przynajmniej raz, czasem dwa, trzy, pięć razy w roku sam, bez grupy. Bardzo często chodzę sam. To ja w ogóle nie zwiedzam. W ogóle to jest poza jakby tą rzeczywistością, która tu dla mnie istnieje. Ja jestem tutaj po to, żeby pokonywać kilometry do Santiago de Compostela. To jest moja zasada. Moja osobiście, jak idę sam. Nie każdy się musi z nią zgadzać i nie każdy musi to lubić i nie każdy musi, nie każdemu musi to w ogóle odpowiadać. Ale to jest tak, po prostu to jest sposób, w jaki ja to robię i w jaki to zawsze robiłem i zawsze pewnie będę robił. Chyba że się tak zestarzeję, że już będę dziadkiem, który naprawdę będzie chodził po piętnaście dwadzieścia kilometrów, bo przyjdzie pewnie taki czas, że nie będę miał po prostu siły na takie wyczyny. No to wtedy może po południu gdzieś tam będę chodził, oglądał sobie jakieś zameczki, kościoły, muzea, inne pierdoły yy, i będę inaczej spędzał czas. Natomiast jeszcze trochę mi noga podaje, że tak powiem, więc chodzę tak jak lubię. I ten dzisiejszy dzień na przykład, zobaczcie, teraz idę sobie do Meridy. To jest drugi etap taki, jak zerkniecie w przewodniki, no to pierwszy etap był tam do... no nieważne, tam niecałe trzydzieści kilometrów, dwadzieścia sześć czy dwadzieścia osiem. No i doszedłem do tamtej miejscowości i były tam noclegi, ale ja nie chciałem tam zostać, bo to jest raz, że dla mnie za wcześnie, a dwa, że no nie czułem się taki jeszcze po prostu wymęczony. E, dlatego idę dalej, no te szesnaście kilometrów, czyli to jest taki jakby kolejny etap przewodnikowy. No i mój dzień dzisiaj będzie miał czterdzieści, tam powiedzmy sześć. Nie wiem, zobaczymy jak wyjdzie, nie? Sporo tych kilometrów będzie miał. O, tam widzę Camino. Także sobie odejdę od tego asfaltu. Też nie chcę, żeby mi jakieś auto potrąciło, bo tak idę sobie poboczem, a to yy, może być kuku.
I, i no teraz czuję się dosyć dobrze, bo jestem po przystanku, ale przyjdzie taki czas, może za pół godziny, za godzinę, za dwie godziny, że będę bardzo zmęczony. Że będę narzekał sam do siebie, po co mi to było po raz kolejny, po co ja się tak męczę. Trzeba było sobie w ogóle albo pójść mniejszy etap, albo w ogóle nie iść. Mogłem sobie zostać w hotelu, odpocząć, albo pojechać taksówką, yy, wynająć hotel, jakiś fajny czterogwiazdkowy. Wiecie, ja mam różne myśli generalnie, ale no staram się każdego dnia je odganiać od siebie, bo, yy, bo jakby też tą drogę bardzo mi zależy, żeby ją jakoś duchowo przeżywać, nie? Jakieś swoje tam zobowiązania po drodze podejmuję, yy, próbuję ułożyć swoje jakieś tam problemy yy, życiowe, swoje jakieś takie rozterki, yy, znaleźć odpowiedzi na pytania, które mnie tam gnębią od dłuższego czasu. A to się bardzo fajnie robi właśnie pod wpływem takiego wysiłku przemęczenia. Jak człowiek jest bardzo zmęczony, no to już właściwie niewiele od niego zależy. Ja osobiście wtedy się modlę, oddaję to Panu Bogu i jakby ufam, że, że On wie, co robi, nawet jak ja nie wiem, co robię, albo robię głupoty. No i tak. W ogóle słucham sobie modlitwy w drodze, jak, jak chodzę sam, nie wiem, czy większość z Was pewnie zna modlitwę w drodze, a kto nie zna, to bardzo polecam. Modlitwa w drodze kropka p l, albo jest apka, w której są nie tylko codzienne rozważania, one są doskonałe w ogóle w drodze, tak żeby, żeby modli, jakby modlić się razem z całym kościołem tego samego dnia, ale są też tam i rekolekcje, różne takie serie rekolekcji, które można sobie odsłuchiwać w drodze. Ja to czasem robię już, jak mi się mega nudzi, bo to nie jest tak, że ja tu idę cały dzień i się modlę, absolutnie. Ja tu właściwie idę i sobie czyszczę głowę. Yy, ale już po prostu jak takie przychodzi albo mega zmęczenie, albo mega nuda, no to modlitwa to jest właściwie zawsze dobre, dobre rozwiązanie. Modlitwa, kontemplacja, jakaś medytacja, zależy. Różne osoby różnie jakby e, przeżywają różne rzeczy. Ja się modlę akurat. E, No. I takie osobiste, prywatne Camino, no to jakby jest trochę inne, szczególnie jeżeli nie ma właśnie pielgrzymów wokoło.
Tak, jest. Z jednej strony trudniejsze, z drugiej strony łatwiejsze. Mi się wydaje, że we mnie akurat osobiście e, szybciej wydaje owoce. Takie samotne, zupełnie samotne Camino pod takim, w takim sensie, że w koło w ogóle nie ma pielgrzymów, bo to nie mówię o tym, można by było iść w kilka osób, ale jakoś tak rozplanować wędrówkę, żeby po prostu nie rozmawiać ze sobą za bardzo, albo nawet jak się idzie we dwie czy w trzy osoby, to moim zdaniem yy, odjeżdża się od istoty trochę. No zawsze tam człowiek coś rozmawia, zawsze porusza jakieś tematy dla zabicia nudy nawet, nie? Yy, rozmawia się o tym, gdzie będziemy nocować, gdzie będziemy jeść, co tam, kto jest zmęczony, a tam pokaż tego buta, a tam kiedy będziemy prali, a tam i takie pierdoły, o których ja w ogóle nie myślę. Ja przychodzę po prostu do, na nocleg, idę pod prysznic, piorę dzisiejsze rzeczy, do, do rana one są suche, wcześniej robię zakupy, kupuję jedzenie, picie i właściwie każdy dzień jest taki sam i taka, taką logistykę to jakby ogarniam w automacie, zupełnie automatycznie, nie myśląc, że to trzeba zrobić, że to trzeba jakoś zaplanować, a już jak dochodzą kolejne osoby, no to trzeba się jakoś zgrać z nimi, kiedy idziemy do sklepu i tak dalej. Z jednej strony to jest fajne, szczególnie kobiety, wiem, że takie szukają takiego poczucia bezpieczeństwa właśnie w towarzystwie. W drugiej osobie czasem dziewczyny gdzieś tam się umawiają, czy kobiety u nas na grupie, czy wy, wiem, się umawiacie, że tam o, pójdźmy razem, bo coś tam, bo nie wiem, bo mnie ktoś napadnie, zgwałci, yy, gdzieś tam zabije, wrzuci do rowu. Tak z drugiej strony, jak macie wrzucić do rowu, to i tak cię wrzuci, czy idziesz sama, czy, yy, czy, czy nie, czy z koleżanką. A tak naprawdę nikt nikogo nie wrzuca do rowu. Yy, mi się wydaje, że na, na, w ogóle na szlakach to jest bezpieczniej niż w codziennym życiu na ulicy. To bezpiecznie jest w ogóle wyjechać w świat. Bezpiecznie jest. Bezpiecznie jest w ogóle wyjechać na koniec świata, niż tkwić w swoim takim codziennym życiu. Szybciej człowiek zginie i szybciej w ogóle sobie yy, narobi kłopotów w życiu codziennym, niż jak jest gdzieś w ogóle na drugim końcu świata. To sprawdziłem na sobie. No, nie wiem po co te wywody, mam nadzieję, że komuś coś one przyniosą. Chciałem tylko powiedzieć właściwie, że idę do Meridy jeszcze piętnaście kilometrów, a wyszedł z tego jakiś długaśny film.
No, ale może ktoś tu znajdzie coś ciekawego. Chociaż fajnie, bo w któryś dzień, jakoś trzy czy cztery dni temu, taki miałem kryzys i ja zwykle nie czytam żadnych tam komentarzy, rzadko w ogóle odpowiadam na Instagramie, Facebooku, gdzieś tam na YouTubie. I kto, gdzieś akurat mi się tam wyświetliły, a przelogowałem się na jakieś swoje konto i tam stare powiadomienia zaczęły wyskakiwać, nie? No i powiadomienia, ktoś tam coś skomentował, to patrzę, kto tam coś skomentował i ktoś tam, że właśnie yy, masa słów, zero treści, coś takiego. Także może to jest tego typu film właśnie, że tu nie było treści żadnej, ale przynajmniej mi ulżyło. Mi ulżyło. Jak ktoś do tego momentu dooglądał, to tym bardziej mi ulżyło. A jak nie, to w ogóle się nie będę przejmował. Gorąco teraz tak o tej porze. Tak właśnie między dwunastą a między dwunastą a osiemnastą. To jest chyba taka najgorszy czas. Później troszkę temperatura zaczyna spadać, ale też nie bardzo. Już jak słońce schodzi troszkę niżej, no to tam o jeden dwa stopnie jakoś tak do wieczora. I dopiero jak słońce zajdzie zupełnie, to wtedy tak co godzinkę tam jeden dwa stopnie temperatura spada tak do rana, ale generalnie bym powiedział, że jest cały czas mega gorąco. Ja też trochę tak walę te kilometry, bo sobie tak myślę, Boże, przecież każdy krok, który ja teraz robię, z każdym krokiem oddalam się na północ. Z każdym jednym krokiem. I to mnie też trochę pcha do przodu. Ja nawet dzisiaj trochę czu- tak czuję. Nie, nie, nie chcę po prostu tego tak, jak to się mówi po polsku, za... I don't wanna jinx it. No, że, że nie chcę... Jak to się mówi? Niech ktoś napisze. Zapeszyć, o! Nie chcę zapeszyć, ale yy, mam już takie wrażenie trochę, że jakby dzisiaj tak było ze dwa trzy stopnie mniej. Tak nie, nie, tak nie poczułem dzisiaj, że mnie dobił ten upał, tak wbił w ziemię. Jeszcze, no jeszcze przede mną trochę, ale... Także no, wędrówka na północ. Dużo jest takich rzeczy w ogóle, które tak człowiek sobie właśnie uświadamia. Jak nie ma codziennych jakichś takich obowiązków, chociaż obowiązki mam i tam ciągle ktoś dzwoni, ale jak nie jest tak w codziennym rytmie, to wiele rzeczy może sobie uświadomić, na które by na co dzień nie zwrócił uwagę. Właśnie od czego yy, się bierze ta temperatura, od czego się biorą pory roku. Dlaczego niektóre oliwki, że na tym polu są brązowe, na tym są zielone. Yy, mega potrzebna jest taka, taka wędrówka, takie wyłączenie się yy, raz na jakiś czas, tak w życiu. I bardzo wszystkim to polecam. Także yy, żegnając się powoli, zapraszam na nasze jesienne wędrówki, bo o tym dzisiaj też myślę i nad tym pracujemy. Szczególnie październikowe Primitivo będzie bardzo fajne. E, to wiem. Jest fajnie tam wszystko zaplanowane, ale też inne drogi. Także trzymajcie się. A ja to chyba wrzucę w ogóle na YouTube'a, bo na YouTubie to chyba nic nie publikowałem już z półtora roku. Może warto na tego YouTube'a zacząć wracać trochę. Siemka.